Witamy Was wszystkich na naszej nowej wędkarskiej wyprawie. Dzisiaj, tak jak ostatnio, spinning. Słuchajcie, testujemy nowe jakieś tam miejsca, sprawdzamy tam jakieś nowe miejscówki, bo wiadomo, zbliża się jesień, nie, już jest jesień, zbliża się zima i gdzieś by trzeba było na ten czas poszukać jakichś miejsc, gdzie ten okoń, przede wszystkim okoń, będzie się zatrzymywał, będzie żerował, powiedzmy żerował, wiemy jak to wygląda zimą, on tam żeruje, jest to bardzo, bardzo słabe, ale trzeba takich miejsc poszukać, żeby później ewentualnie gdzieś te miejsca odwiedzać i coś tam połowić. A więc dzisiaj jest kolejny taki dzień właśnie na takie nasze szperanie i fajnych miejscówek, i ewentualnie ryb, które mogą się tam zatrzymywać. Jak to będzie wyglądało, to zobaczycie na filmie, czy uda nam się coś złowić na ten czas. Bierzemy się za wędkowanie, a Was zapraszamy do oglądania filmu.
Jedno z bardziej kiedyś ulubionych Andrzeja miejsc, gdzie wyciągał takie ładne już okonie ponad 40, takie jak on lubi. Postanowił dzisiaj sprawdzić, jak to wygląda.
Z tym, że mamy świadomość, że to już nie są te czasy, nie?
No i to jest najgorsze w tym wszystkim.
Kiedyś, tak jak Jurkowi powiedziałem przed chwilą, pokazuje się przez filmiki naszym kolegom, gdzie jakie ryby można połowić. No i jeżeli chodzi o konie, nieraz byliśmy świadkami, że ktoś przyjeżdżał z małą płotką, no i niestety na żywca no,
Łatwiej mu jest tą rybę wyciągnąć.
wyciągali co tylko szło, nie? I dlatego no, mam świadomość, że już po prostu tych okoni takich nie ma. No. Nawet nie widać, żeby żerowały. Może gdzieś tam jakiś jeszcze by się znalazł, albo parę sztuk, ale żeby to było, że wiecie, przychodzicie i są te brania jakieś tam zdecydowane fajnych okoni, no to tego już niestety nie ma, no ale trzeba było do tego przywykać niestety, bo widzimy, co się dzieje, nie?
Dlatego nieraz po prostu nawet szkodą filmu nie staramy się tego nie pokazywać, ale powiem wam, najgorsze w tym wszystkim jest to, że to nie ma zasady. Kto ile ma lat, ile lat już wędkuje jako wędkarz. Po prostu przychodzą na to miejsce i nie zastanawiają się, że jak zabierze matecznik, to potomstwa nie będzie. Tym bardziej, że okonie bardzo długo rosną. To chyba jedna z najbardziej długo rosnących ryb. Mało przybierające na masie i dlatego jest z nimi tak wielki problem z ich złowieniem. Natomiast poszukiwania trwają bardzo długo. Chodzi się nieraz miesiącami, żeby znaleźć miejsce, gdzie one są. No i trzeba wtedy bardzo uważać, żeby nie sprzedać je.
Ale to już, no właśnie, nawet nie przez film, ale nawet takie wędkowanie, nie trzeba popatrzeć, czy gdzieś ktoś się nie kręci, nie obserwuje, bo no ludzie z tego też między innymi słyną, nie? Że lubią tak łazić, podpatrywać.
No rozpoznajemy przecież wędkarze jeden drugiego, jeżeli na daną wodę zazwyczaj każdy jeździ na to samo. Z widzenia się znamy.
Słuchajcie,
I ktoś jak widzi, że wyciągasz coś, no niestety, no to on, to jest dla niego sygnał i on przychodzi i będzie z tego miejsca próbował. Tak samo nie zawsze uda mu się, bo to też tak trzeba powiedzieć, bo to trzeba jeszcze wiedzieć na co i jak to prowadzić.
dokładnie, dokładnie zresztą Jurek widziałeś, jak było w ostatnim filmie. Tam też trochę rybek żeśmy nałowili i już wędkarz, który łowił niedaleko nas, obserwował, nie wiedział, jak łowimy, na co łowimy, ale myśmy tylko stamtąd zniknęli, on już był na tym miejscu.
Obserwował nas.
Co prawie obserwowaliśmy tam, czy coś udało mu się złowić, no bo wiecie, żal nam zawsze jest tych wybieranych rybek, nie?
No.
Co prawie złapał tam jedną, no i to na tym się skończyło. Ale to właśnie,
Ale nie możemy powiedzieć, że zabrał, bo wypuścił. No to akurat tutaj nie natrafiliśmy, jak to się mówi, na
no. Wiesz, nigdy nie wiesz, co by było, jakby te ryby brały, jakby te ryby brały mu intensywnie, ale widziałeś tam po 30 czy 40 rzucie tam mu nic nie wchodziło, no to wiesz, gdyby miał rybę co drugi rzut, to kto wie, jakby się to skończyło, nie?
ludzkiego kormorana. No ale zrezygnował i poszedł w inne miejsce, czym pozwolił nam wrócić i dalej łowić.
No, niestety dla nas.
<laughs> I tak ma być na przyszłość. No to wędkuj, a ja ci nie będę przeszkadzał. O, jest okonek nasz ulubiony. Andrzej go zaraz odczepi i nam pokaże.
No, zobaczcie.
Taki gdzieś koło 24 cm może mieć, nie?
No, ale to już jest taki sportowy, jak my lubimy.
No, dokładnie.
Byle nie mniejsze. I płyń. I jak my to tradycyjnie mówimy, przyprowadź starsze rodzeństwo.
Dokładnie. No taki z 21 cm, może 22.
Nie zdążyłem podejść bliżej, jak Andrzej holował, ale jest i wypuszczamy rybkę. Zobaczcie, jak ładnie idzie z Andrzeja za pleców. I odczepiamy.
No taka. No, ten jest jeszcze ładniejszy od poprzednika, nie?
No powiem wam, i to o takie rybki nam chodzi. I to nas po prostu cieszy.
O, teraz
I pomalutku, pomalutku dochodzi do siebie i odpływa.
kolejny okoń. Jurka wysłałem sprawdzić nową miejscówkę i po prostu zabrakło go teraz przy kręceniu. Muszę zrobić to sam. Zresztą nie pierwszy, pewnie nie ostatni raz. Jurek, Tamina, ja widzę, że chyba tu nic nie bierze, albo
Jak nie bierze? Bierze to ryba za rybą, co ty, co ty? Tu nie ma żadnego ściemniania. Andrzej tak mówi, nie bierze, nie bierze, bierze, bierze. Może nie tak często, ale rybka bierze nam.
wiesz, my już przyzwyczailiśmy się do tego, co rzut, to jest rybka.
Nie mamy co narzekać, słuchajcie, no trzeba się przemieszczać, troszeczkę sprawdzać, jak to wygląda na innych wodach,
No, co chwilę tam coś uda się wyłuskać, ale no nie...
jak te rybki idą, czy one tutaj coś są.
Ale
Ale jak obserwujemy, to na tej wodzie, a ona tu ma, myślę, że z 5-7 hektarów, To jest jeden wędkarz, to daje jakiś sygnał. Ale powiem wam tak. Jak nie nam, to komu? Ja cały czas mam nadzieję, że ten. My trochę pochodzimy i znajdziemy miejsce, w którym one zaczną z nami współpracować. Będziemy kombinowali, wymieniali, zmieniali gumki na różne kolory. Takie oliwki. Ten
Motor oil widzę.
motor oil, bo mi zabrakło słowa. I różnie. To perłowe, to inne, to porteczki. I tak będziemy kombinowali z nimi cały czas. I one się muszą skosić. Niech one nie będą takie cwane od nas.
Jurek, jak ty tak w to wierzysz, jakie mam ja wyjście? Zresztą nie, no trzeba też teraz tak bez żartów, co jakiś czas tam jakiś okonek gdzieś się tam pokazuje, można coś wydłubać, nie? Wiadomo, że apetyt rośnie w miarę jedzenia, byśmy chcieli co rzut, żeby tam jakaś ryba była. Chociaż były takie momenty, jak tam gdzieś stado okoni podeszło, że tak się działo.
No nabrało, brały, brały, no to nie można narzekać.
No, ale teraz znowu musimy poszukać czegoś innego, bo tam już pewnie te jedno, drugie statko gdzieś pokute, no i wiadomo, on nie będzie ten okoń brał w nieskończoność. On się uspokoi się, gdzieś tam będzie odpoczywał, a my musimy poszukać jakichś nowych kolegów do <laughs> towarzystwa.
On też musi odpocząć. Nowych miejscówek, słuchajcie, bo to takie łowienie w jednym miejscu to też cały czas nie sprawia przyjemności. To ma polegać na tym, że to my się staramy je przechytrzyć. One robią wszystko, żeby się nam nie dać złowić. I ta rywalizacja na tym polega, niestety.
Różnie nam to wychodzi, ale na dzień dzisiejszy to chyba z tym rywalizacją jesteśmy my bardziej do przodu niż one, nie? <laughs>
No i tego się trzymamy cały czas. Bo to znaczy, że my się rozwijamy, kombinujemy i idzie to do przodu cały czas. Nie będziemy tutaj za długo rozmawiali.
No słuchajcie, idziemy w następną miejscówkę. Zobaczymy, że tam gdzieś nam się coś trafi.
I będziemy wam pokazywali na bieżąco, co się dzieje.
Mamy nadzieję, że tak. Kurde, trochę tak śmiesznie, jak nawet cię nie mogę pokazać, nie?
Tak to wygląda. Taka mała perełka, broszka, jak to Andrzej mówi, ale jest.
Niestety. Ale cieszy.
Cieszy i No
Wcale nie taka mała, bo z 21 cm, 22 ma.
ale mówię, w porównaniu z twoimi, to troszeczkę jest mniejsza.
No, czekaj jeszcze chwilę, tobie też się będzie tak trafiać.
Ale wypuścimy. Płyń, malutki. Kolejne stanowisko nasze.
Opada już po tym.
Andrzej próbuje dorzucić na główkę i zobaczyć, czy na tej główce lub na jej spadzie stoją nasze ulubione okonie. Mówię nasze, bo to już jak z Andrzejem chodzę, to nasze.
No chyba, że.
Nie tylko Andrzeja. <laughs> Nie ma tego przypisywania zasług dla jednego.
Dokładnie tak.
No. Andrzej pomalutku, zobaczcie tutaj, obraca, rusza kijkiem, jak zawsze. I je prowokuje, żeby starały się coś tam wziąć.
Nie tylko czy tam coś się gdzieś czai, nie? Następny.
No nie, no Andrzej, no. Jak nie tobie, to komu?
Jasne.
Zobacz, jak Andrzej się uśmiecha. Andrzej wie, że to Andrzej je uwielbia, a one lubią Andrzeja.
Jak nie ma ryb. Tak, ale jak ich nie ma, no to niestety.
To jest taka współpraca, jak nie ma, jak są. Jak nie ma. Rybki zawsze są. Nie zawsze chcą współpracować, ale zawsze są.
No, <laughs> właśnie.
Ale ja rozumiem, że rybki mnie nie współpracują, ale jakby tobie nie współpracowały, to już by było dziwne.
No się może okazać, że też tak będzie.
<laughs> Oj ty, zawsze pesymista, pesymista, później zawsze coś pyk, pyk i jest. Dobra, nie będę tu ściemniał za dużo i działaj. O, Andrzej ciągnie. O, gościu już chlapie, ale jest fajny.
No, nie jest to maluszek.
Niech go Andrzej spokojnie odczepi. Zobaczcie, jaka fajna rybka. No i takie, żeby nam brały już, to już będziemy bardzo zadowoleni. Gościu, nie w tą stronę.
Nie w tą stronę, kolego, odpłynął.
No troszeczkę odpocznie i będzie dalej walczył. Za jakiś czas może znowu da się złowić. No i Andrzej ciągnie. Zobaczcie, jaka już fajna ryba. To już jest rybeczka. O, to już takie, żeby nam brały, to już byśmy byli.
A piękny ubarwiony, nie?
No, chcę wam pokazać ten ogonek, bo jest naprawdę śliczny. No, wypuszczamy, nie będziemy go trzymać aż tyle. Ale to cieszy, jak już zaczynają takie rybki brać, rybka żyje i to cieszy, że w wodzie PZW jeszcze można takie piękne ryby łowić. I zobaczcie, idzie.
Idzie, idzie nasz okonek.
Kolejna rybka. Nie jest jakichś potężnych rozmiarów, ale jest.
No i ważne. I wypuszczamy. I dalej walczymy. I jedziemy z nim.
Dobra, zaraz go wyczepiamy.
Jest kolejny. Piękny. Zobacz, jakie on ma fajne ogonki takie.
No wybarwione są niemożliwie, nie?
Te ogonki takie no naprawdę śliczne mają takie czerwień. Trochę przez tą rękę moją niewygodnie, ale no tak to wygląda, nie ma jak go pokazać inaczej.
No i płyń, kolego.
I kolejna miejscóweczka. Powiem wam troszeczkę, obawiam się tutaj, bo ślisko jest. Nie zapomnę tego miejsca, Andrzej, nigdy. Stałem troszeczkę głębiej jak ty. Rozumiesz? I w prawo rzucałem.
I nóżka cię odjechała.
Nie nóżka. Kamera mi wpadła, <laughs> GoPro, ta z klatki piersiowej.
Aha.
I niby zamontowana była wszystko. I wpadła mi pod nogi i mówię, ciekawe, czy ja ją wyjmę. Nie zważałem na zegarek, czy wodoodporny, czy nie.
No.
Nura, mówię, nogami nie rusza, bo jak ruszę, to po prostu, żeby ją nie przesunąć. I wyłowiłem kamerę.
No a po prostu cię przetestowała, nie? Bo miała być wodoodporna, nie?
No. <laughs> Ale zegarkowi też się nic nie stało. Powiem ci, byłem najbardziej zdziwiony, no bo dwa zanurzenia trzeba było zrobić.
No.
Ale odzyskałem kamerę i do dzisiaj nie wiem, jak ona mogła się po prostu wypiąć.
No. To jest ciekawe.
To jest po prostu nie do uwierzenia. To jest taki mechanizm, że naprawdę to trzyma. Ale tak to jest.
No wiesz, no czasem tak się zdarza. Złośliwość rzeczy martwych, jak to mówią.
No, kolego.
No.
Dobra, bo to twoje miejsce. Wiadomo, że coś tu może być. Jak złowisz, to wołaj, ja tu przyjdę, będę nagrywał. A ja idę sobie obok też trochę powędkuję. Odpocząłem. Ręka trochę dostała luzu, bo mam problem, powiem wam, od lata z barkiem. I ciężko mi jest na tym spinningu. Na zasiadkę jest łatwiej pojechać, bo to człowiek cały czas nie rzuca. A tutaj niestety trzeba aktywnie działać.
Tak.
O, nawet
Przyzwoity, to nie ma co narzekać.
taki przyzwoity. Nie jest to nic.
O, jest ten piękny ogon, mi się cały czas podobają te ogony. No ale tak to jest, ładnie są ubarwione i wypuszczone.
Ale patrz, jak się nastrasza, nie?
No
Każdy jeden.
i to nas cieszy.
Każdy jeden.
No i
No i nawet taka niezła.
o, ten już jest fajny. Gościu, tylko żebyście ogonki prostowały i to by było wszystko ok. Tak byście pięknie pozowały.
No.
Idziemy z nią do wody.
Odpływaj.
O, jak walczy, jak się rzuca.
Ach, walczył się, rzucał i się wywalczył.
I no bo to, słuchajcie, tak to już jest, że
No czasem tak bywa, nic nie zrobimy, ale to patrz, jedna od takiego czasu, nie? Co nam spadła.
no niestety, ale to jakoś tak jest.
Ale ja się tym nie przejmuję. Nie trzeba jej wypinać.
No.
<laughs>
Zobaczcie, Andrzej po raz drugi rybkę tą samą złowił, bo już poznał po bliźnie. Jest.
To odpływaj, kolego.
No, jak mu się Andrzej spodobał. Mówi, fajny chłopak, okoniowiec. To tylko on nas tak lubi i nikt więcej.
No jeszcze ty jesteś, nie?
Ale to ja to jestem taki z boku chłopak, ale tu typa okonia to mamy jednego tylko.
Gdzieś tam dalej, kurde, i pierdolę.
Ale idzie chłopak. Wachlarzem, bo wachlarzem.
Aha.
Ale jest.
I coś jeszcze ściągam. Aha. Dobra. Bo wlazł mi pod twój ten.
No. I to nas cieszy. I do wody, kolego. I po następnych prosimy.
Kończymy kolejny spinningowy dzień. Kolejny dzień z okoniami, ulubionymi rybkami Andrzeja. Pomału on się śmieje, zaszczepia mnie tym gatunkiem, <laughs> tak, tymi okonkami.
Okoniem.
Też mi się to zaczyna podobać. Zdradza mi swoje tajemnice. I to jest dobra rzecz. Jest od kogo się uczyć. Jak mówił klasyk, ja się zawsze uczę. W każdej chwili.
No ale ja też się uczę, to wiesz, to nie jest tak, że gdzieś człowiek spoczywa na jakichś tam laurach i udaje, że jest fajnie. Nie, są jakieś nowości, jeżeli chodzi o gumy, o jakieś metody i cały czas uczymy się czegoś nowego. A jeszcze tym bardziej jak przynosi to efekty, a przynosi to efekty, także czemu nie czerpać z tej wiedzy kolegów, czasopism jakiś, czy nawet gdzieś coś w internecie, a czasem zdarza się, że można wymyślić coś innego. Widziałeś ten systemik, który ci pokazywałem?
Andrzej, powiem wam, wypracował taką <clears throat> metodę, że zwątpiłem.
Słuchajcie, no potrzeba matką wynalazków, a jeżeli chodzi o ryby i o przechytrzenie, to czemu tego nie sprawdzać, czemu tego nie wprowadzać i próbować, czy to będzie nam pomagało w łowieniu tych naszych, moich <laughs> okoni.
Andrzej dzisiaj testował swój pomysł. Powiem wam, i super się sprawdził.
No fajnie na tym, ta przynęta fajnie na tym pracuje, nie?
Naprawdę fajnie to było. Działa. Dobry pomysł. Będziemy dalej go testowali i oby nam w dalszym ciągu przynosił takie efekty jak dzisiaj. Co widzieliście, rybek troszeczkę było.
Słuchajcie, no czas się pożegnać i zapraszamy do następnego spotkania gdzieś nad wodą. Nie wiem, czy to będzie zasiadka, czy wyprawa spinningowa, ale zapraszamy Was do oglądania naszych filmów.
Andrzej mówi, czy zasiadka, czy ten. On do mnie mówi, wiecie, jutro jedziemy na spinning, a ja już zwątpiłem. <laughs> Ja mówię, może by tak chociaż raz coś posiedzieć.
Jurek mówi, na zasiadkę posiedzieć. No dobra, jak tam wrzucisz jakąś zanętę, to ja tam będę spinningował <laughs> koło ciebie.
I tak to będzie.
Słuchajcie, to do zobaczenia.
Kończymy.
Cześć.
Trzymajcie się, cześć.